W domu trzeba dom. Trzeba dom pielęgnować. Czemu on musi dodać wyjście na... Właśnie, drodzy widzowie, zauważyliście? Tu jest wyjście na balkon. Tak, to jest wyjście na balkon. To jest niebezpieczne wyjście na balkon. Neixon, zobacz.
Tam.
Tam nie ma balkonu.
Właśnie wiem, widziałem.
<laughs> Jak to działa, tego nie wie nikt. Ale my wiemy za to, że jesteśmy w kebabowni. I jest ze mną Neixon.
Dzień dobry.
Ten tytuł jest za trudny, żeby go powtarzać. Jak przyjdzie? Grozi nam! Typ nam grozi ewidentnie, że przyjdzie jutro. A czemu nie dzisiaj? <laughs> Dobra, a może jakieś przepisy?
No bo dzisiaj nie.
Nie, nic się nie odblokowało, dobra.
Nie, właśnie nie odblokowało się jeszcze.
No to przyjdzie jutro, no nic z tym nie zrobimy, niestety.
Utknęliśmy. No to klasycznie te samo.
Dobra, to co, ja znowu robię to samo Mincho,
Mincho, mincho.
Te, bo już mam zakładkę. Czemu dwa naraz? Ja nie chcę dwa naraz, za gruby bym był. Dobra, ale dwa? Mogę zrobić dwa? Jeden mamy na zapas. I teraz pytanie, czy ja robić dwa, czy robić jedno tylko? To jest pytanie, jak sądzisz? Jak pan sądzi?
To jest pytanie, pytanie.
Ja sobie tutaj jednak przeniosę, bo tu jest sól i pieprz <laughs> bliżej, więc ten... Właśnie nie wiem, robić dwa czy jeden? Dwa czy jeden?
Rób dwa, co ci szkodzi?
No dwa. No właśnie, będzie na następny dzień, szczególnie, że jakiś psychopata w sombrero przyjdzie. Pewnie killer. Czy zabrałeś pieprz? Zabrałeś.
Sombrero.
Czy nam się skończył pieprz? Tak przez chwilę miałem zagłoskę. Nie, pojawił się pieprz. To jest dobrze. Dobra, grillu z obu stron, pierś z kurczaka, to robimy. Robimy, przeszkadzamy sobie, jak zwykle. A jakże?
Ojej.
Co ty robisz? <laughs> Boję się ciebie.
Muszę poczekać, aż usmażysz.
No, na ogień!
Nie mogę, bo te kotlety się topią w tym.
<laughs> Jak się topią!
One tam giną.
Tłuszcz!
A dosłownie, no patrz, patrz, pa, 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 pa.
Faktycznie, ale widać.
Pada do lawy.
<laughs> Tłuszcz się w nich wytapia, topią się dosłownie.
No właśnie, miał się tłuszcz wytapiać, a one się topią.
Tak. One się dosłownie wzięły za siebie i się wytapiają.
Pomidors, nie ma pomidors, nie ma pomidors, pomidors.
A! Na ziemi!
Pomidors, czemu ty wszystko na ziemię rzucasz?
Bo biorę to tyle, to muszę brać przednie.
Co to w ogóle jest?
Najpierw. <laughs> No to...
Pomarańcz, okej.
Znaczy w ogóle te piersi z kurczaka wyglądają bardzo dziwnie, ewidentnie. Dla mnie to wygląda jak, nie wiem, kurde, marchewka. Ale nieważne. Teraz tak.
Pi, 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 piu.
Czerwona, zielona papryka. Papryka do Afryka. Nie mogę się dostać do lodówki. <laughs>
No bo tak życie bywa.
Nie. Jak się jest na diecie szczególnie.
Ale niesystematycznie położone. Nie będę wiedział, które najpierw zjeść. Nie no, dam radę.
Będą ci już się palić.
Tak.
Będziesz wiedział, co chwytać za rączkę.
A właśnie pali ci się antrykot. Aż ci przewrzuciłem.
Mhm.
I teraz na przykład nie wiem, które. A, ten to się dopiero zaczął smażyć, bo był przykryty innym. <laughs> Dalej się nie smaży. Co jest z tym papryczką? Ale teraz się smaży ewidentnie. Ładnie to ułożymy, nie pytajcie. Dobra. Ja lubię estetycznie ustawiać jedzenie.
<laughs>
Robię jakieś wzorki albo inne dziwne rzeczy. <laughs> Dobra, i teraz fryturę. Frytury! Teraz frytki, oczywiście dwa ziemniory.
Bo ziemniury.
Najgorsze stwierdzenie na ziemniaki. Właśnie, jak tam widzowie, jak u was się mówi na ziemniaki? <laughs> Bo u mnie ziemniaki, a u ciebie Neixon?
Ziemniaki.
Jej! Chociaż Misiek by powiedział, że pyry, albo inne dziwne rzeczy. Ej, nie tak.
Dlaczego uważasz, że pyry są dziwne? Obrażasz poznaniaków.
Nie wiem. Nie, ale wiesz, to jest tak jak ten, jak my w ogóle nie słyszeliśmy, że ktoś mówił ten, a ty jesteś z tego samego miejsca zresztą co on, więc wiesz. A on nagle wymyśla, że on to mówi tak i tak i my w szoku jesteśmy, o to mi chodziło. Dobra, róbcie się frytki. Daj, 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 daj. D, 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 d. Dobra, ładnie, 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 ładnie. Jakoś tak kulturalnie te frytki muszę położyć. O, na kotlecika. Dziwnie to wygląda.
Do kotlecika.
Nie powiem. Co i mamy tutaj? Już wsadzone? Nie. To może odgrzeję jednak tamto wpierw. Odgrzejemy to. Nice. Grzej się, grzej.
Nice, nice.
Grzej się, maleńka, grzej.
Grzej, grzej.
Tańczę do tego intra.
To jest.
O, dziękuję.
I się okaże, że jest bardzo słabo. Nie, jest bardzo okej.
Jest bardzo okej.
<laughs> Jest bardzo okej. Dobra, ja chyba gotowy. I tak za dużo robisz, dużo więcej. Czemu tu jest postawione? Tu ma być widać, że to sól, a to do tego. Ale to już moja wina. <laughs> No. Czekaj. Zaraz wrócę. <laughs>
Faktycznie tych udek z kurczaka będzie zapas na cały rok.
Myślę, bo średnio biorą. Czekaj. <laughs>
Zaczną brać.
Wydaję kasę na głupoty, tyle ci powiem.
Nie mogę. Patelnię kupił pewnie.
Nie.
Garnek.
Nie.
Nie! Nie! Jeszcze dwa keczupy postawił na jednym stole. Nie, nie mogę z typem.
Już, poprawiam. <laughs> No, możemy teraz otwierać. Możemy?
Tak.
Czemu to ma 0,9? Dobra, bo to ma i tak niskie bazowo, to znaczy już dobrze.
To ma jeden maksymalnie.
Tak, tak. Zdziwiłem, czemu to takie niskie, czemu to takie fifalafa. No. Dobra, zapraszam do restauracji. Czemu nikt nie przychodzi?
Halo? Pan do nas, czy nie, bo pan do nas?
Mam nadzieję, że pan Dona.
Otwarte mamy.
Ty, o!
O.
<laughs> Zachęciłeś go jednak. Nawet keczupy mamy darmowe, prosimy nam jedynie ich nie kraść.
W ogóle na głowie ma ta czapka. Jakie darmowe? Nie ma opcji, że darmowe.
<laughs>
Pieniądze na to wyszły strasznie drogie.
300 za keczupy 3, to faktycznie 100 za ketchup to... Nie, bo to było za ketchup i majonez. Czyli 50 za ketchup i 50 za majonez to ma... I znowu pan łamie swoją religię, czy tam cokolwiek.
Może już nie ma ramadanu.
Może. A to można? Jak nie ma? Bo ja nie wiem, jak to działa.
A nie, w sumie faktycznie nie mogą.
No właśnie.
Ale nie, bo to wołowina, a nie wieprzowina.
Ale czemu on w ogóle... On nie ma na głowie Rabadona, co ty gadasz? <laughs>
To nie jest wieprzowina.
Ja dalej nie mogę! Ja dalej nie mogę na półki odkładać.
To już twój problem. No bo żeś keczupy nakupował.
<laughs> Popsuło się. Ja nie jestem talerzmajster. Aż mi się przestawiło tutaj, ale... Chyba nie. <laughs>
Pan nam wystawi dobrą ocenę, albo pan zobaczy drugą stronę tego noża.
O nie, nie groź klientowi, nieładnie jest. Tak.
Muszę. Musi nam dobre oceny dawać.
Czemu nikt jeszcze nie zjadł? Żryj pan, to koniec, koniec, nie dokończa pan. <laughs>
<laughs>
Nie ma. Szybciej żreć! Ja wiem, że dobre, ale no...
Jak rzucili na tego antrykota,
Antrykot właśnie się kończy.
jakby ich życie od tego zależało.
No przecież, wiesz, jak tu przychodzą, pani po co? Pani po to.
Pan poczeka, pan nie robi flagi Polski na swojej chmurce.
Butelka. <laughs> Nie, tylko nie flaga Polski na swojej chmurce. Wszystko tylko nie to. Dobra, będziesz musiał odłożyć talerze, ja ci chociaż myję, chociaż na tyle jestem przydatny. Inaczej to nie działa. Niestety. Dzień dobry, dzień dobry, jak smakuje? O, pan już pan jest bardziej nie Polakiem niż Polakiem, bo miał pan więcej czasu.
Dzień dobry. Nie Polakiem.
Zabieram talerz, wynocha, dziękuję.
Idzie rak, nie Polak.
<laughs> Nie, jak uszczypnie, to będzie rak, znak.
O, idzie grupa.
Psiak. <laughs>
Szok.
Ej. Ej, co pan robi? Czemu pan On jest dziwny. On się nie mógł zdecydować, czy chce jednak jeść, czy nie chce jednak jeść. Ej, Odgłosy wydają lepsze niż w Burger Simulator. Fast Food Simulator.
Tak potem jest co chwilę hi, hello.
Aj, tak, jeszcze tym głosem męskim. Hello. Nażarliście się za darmo? A ketchupów proszę nie kraść. O, pan też dawaj talerz od razu, nie chce mi się później nosić dwa razy.
To są testery.
Nie chce mi się już dwa razy nosić, robię piramidkę. O, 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 o.
No idzie pan Rabadon.
Jeszcze dwóch przyszło, akurat jak się dzień kończy.
Rabadon wziął antrykota.
Chyba starczy.
Chyba.
A jutro mamy gościa specjalnego. To czy on chce za każdym razem to samo i będzie prosił o pikantne kurczaczki?
Chyba tak.
Chyba tak. Pasuje te sombrero i te ogniska.
Nie mogę, to są brudne talerze.
No nie, ja ich nie mogę <laughs> wsadzać. Przykro mi. O, smakowało panu? Nażarł się pan? Dobra, to pieniądze i wypierdzielać, <laughs> proszę. Dzień dobry. Nie. Kurde, skąd mi się kojarzą twoje włosy? Nie Marinette. <laughs> Nie wiem, takie dziwne te włosy ma.
Nie wiem.
To był ciężki dzień. <laughs> Czemu mi... Ej, ale wyciągać mogę, czy...
Mógł być cięższy.
Ale wyciągać mogę. To dalej uznaję, że ty masz w ręce. <laughs> No dobra, ale tu poczekaj, bo posprzątane?
<laughs>
Tak właśnie później przyjdzie...
Nie wiem.
Nie, no właśnie. I przyjdzie później sanepid.
Nie przyjdzie, powiedziałem, że ma nie przychodzić.
Nakrzyczy na nas. A tutaj się nie zeszczali z wrażenia?
Nic nie zrobi.
Nie. Dobra. Ej! Przeniosłeś mnie, to niesprawiedliwe.
<laughs> Szybki powrót do domu.
Do łóżka. Do łóżka. Musimy się wyspać, bo poważny klient dzisiaj przyjdzie. Patrzę, jak levele wskakują. Pomiń.
Chyba zupę teraz będziemy mieli.
Znowu codziennie Ej!
Tak.
Tu się coś ewidentnie zbugowało, bo ja przecież kupowałem ketchupy, więc jak codzienny wydatek zero? <laughs>
Okay.
No ja, ta gra jest zaskoczeniem. Ja chcę pomidorówkę robić. Ja lubię pomidorówkę robić, więc ja poproszę pomidorówkę robić. Mogę? Mogę pomidorówkę? Proszę.
Mhm.
Dziękuję. <laughs> Jestem szczęśliwym chłopcem, że mogę robić pomidorówkę. Tak jak nienawidzę... Muszę kupić garnek.
Tak właściwie tylko zupę musimy zrobić, szczerze mówiąc, dzisiaj, bo mamy duży zapas żywności.
Okej, a ja muszę garnek kupić. Gdzie tu są garki? Gdzie pan ma garki? O, dziękuję.
Na samej górze.
Może dwa kupię już zawczasu. Dziękuję. I tak będzie zerowy wydatek.
<laughs> No to prawie jak darmo.
<laughs> Szkoda, że to tak nie działa. Tak. Gdzie ja to mam postawić? Może tutaj dam radę? Chyba tam. Dobra. O, ty też to kupiłeś. Dobrze, dobrze. Dobra, wiem, że tu trzeba nalać do 120. <laughs> Pamiętam. Chociaż to. Lej się lej. 119, jak sądzisz? Dobra. Będzie 121 najprawdopodobniej.
Klient poczuje, że jest ten jeden milimetr za mało.
Nie no.
Mililitr właściwie.
Tutaj może bardziej rozgotowana się zrobić. W sensie rozgotowana, bardziej taka rozrzedzona.
Rozrzedzona.
O, dobry ten pomidor, pokrój. No wiem. Wiem, jak pomidorową się robi, nie musicie mi mówić, mimo że patrzę w przepis. Dobra. Wrzucamy dwa pomidory. Mleko, masło. O Jezu, że mleko i masło. Nie ma to jak robić zupę na raty. Dobra. Mleko od razu kupimy.
Nie mogę z chłopa.
Od razu sobie kupimy trzy. W ogóle to jest najdziwniejsza pomidorowa. Tak samo to później rosół. To już w ogóle jest bardzo dziwne. Więc zobaczycie, widzowie, jak ktokolwiek je taki...
Ale to prawda, pomidorowa, masło i mleko.
Tak.
Osoby nietolerujące laktozy to nie tolerują kompletnie już tego wszystkiego.
Co się w ogóle...
Ich nietolerancja dostaje nietolerancji.
O, przez chwilę mi się zbugowało. <laughs> Ale będziesz miał problem. Nie, to dobra.
Ci dam problem.
O, dobra, bo to i tak zużyję.
Co się stało? Czemu ty zrobiłeś fuzję puszek?
<laughs> Nie dość, że fuzję puszek zrobiłem, to jeszcze zostawiłem wszystko, żeby ten... Dobra, to jest masło, mleko, plajster, pomidora, woda. To się robi na dzień, dobra, robimy.
O, da, da, da.
Pieczemy, gotujemy.
Pokroję ci pomidora, masz. Znaj łaskę.
A to ja mam dwie zupy zrobić? Jedna wystarczy.
Jedna zupa.
Czemu dodałeś znowu pomidora? Będzie za dużo. Co ty mi zrobiłeś z tą zupą?
Nie będzie za dużo, będzie zdrowiej!
<laughs> Czemu mi to, co ty mi tą zupą zrobiłeś?
Nie zobaczą!
Popsułeś mi zupę! <laughs> Mamo.
To jest ta słynna zupa Papyrusa. <laughs>
Co ty robisz?
Papyrus i jego słynne spaghetti.
Widzicie, widzowie? Jak psuja jest z niego? On musi swoje...
Nie psuję, to jest... Ale nie widać, żeby to było złe. Nalałeś i tak <laughs> złą wodę, więc jest już i tak zepsute.
Ci powiem, że to wszystko <laughs> było, więc faktycznie to chyba znaczenia nie ma.
Wiesz co, mi się wydaje, że faktycznie jak dodasz więcej niż powinno być, to możesz nawet podnieść poziom.
Do zobaczenia za kilka godzin. Właśnie, już sobie tutaj ładny stoliczek. Musimy o tym wspomnieć, drodzy widzowie. Proszę się tam nie bić przed sklepem. Proszę, ja rozumiem, że to jest na tle rasistowskim teraz bijatyka. <laughs> Ale o. Przyszedł trzeci i ich rozdzielił. Dzień dobry, dzień dobry. Co ty robisz? Nie udawaj, nie. Ty na randkę nie przyszłeś z tym typem.
Siedzę.
Ale no, trzeba wspomnieć widzowie, że przyjdzie specjalny gość i on nam da przepisy, jak go zadowolimy. A ciekawe, jak go nie zadowolimy, to czy by nam nie dał przepisów, by powiedział, a on wali tą restaurację, on nie robi. <laughs> No też może być. Ja podejrzewałem, że to można ogólnie więcej na przykład nalać wody do 2,0 i więcej pomidorów trzeba wtedy wsadzić i wtedy wyjdzie też dobre. I ma się więcej zupy.
No.
Ja podejrzewam, pierś z kurczaka już powolutku. Już pierś z kurczaka się kończy.
Powolutku, powolutku.
Proszę mi tutaj do mikrofali już zawczasu. Tak, proszę paluszek mi nie pokazywać. Ja wiem, co ja tu robię. Dziękuję, to pan też. Pan wygląda jak brody z kosmosu. Jak ktoś wie, o co chodzi, to wie. <laughs> Brody z kosmosu.
Jak to?
Taki oceniający filmy, seriale.
Co to jest brody? A.
Typ. No, łysy i też zazwyczaj w jakichś takich na ramionczkach koszulce. O, pomidorowa, najlepsza, zdrowiutka. Tyle pomidorów, że aż się pan zżyga.
Ciekawe, czy lubi pomidory, bo jak nie lubi, to mamy przesrane.
Co mnie zestresowałeś? Pierś z kurczaka jeszcze nie jest zrobiona. Znaczy zjedzona.
No to, ale się skończyła, ale ten, nie mogę, tak?
I teraz już nie chcą jej brać, teraz już będzie na jednie.
Nie, musisz włożyć, włóż to. Włóż talerze, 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 talerze.
No jest włożona!
O, dobra, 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 dobra.
O.
Co to? A, przyszedł sombrero.
Idzie. Szeryf.
Szeryf, tak. Dzień dobry, panie szeryfie, czekaj, zaraz go obsłużę.
Przyszedł sombrero.
Czekaj, czekaj, ja go obsłużę. Panie sombrero, dzień dobry panu. Hola, amigo, mam nadzieję, że wszystko idzie dobrze. Miejsce wydaje się dość tłoczne, no to prawda. To świetna wiadomość. Ej, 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 ej. Podaj mi też najgorętszej udka z kurczaka. Tak, tak, tak. Mamy? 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 A pan palcem niech nie pokazuje. Nieładnie, matka nie ucza. Mamy tutaj? Zrobione, czy nie?
Właśnie mu specjalnie przygotowałem.
Czy zwariowałeś? Otruć go chcesz ewidentnie.
Nie chciał najostrzejsze!
<laughs> Otruć go chcesz ewidentnie, ale ja mu podam, daj.
Jak będzie narzekał, to mu zupę wyleję na głowę.
Ja mu grzecznie podam, chociaż to ty powinnaś jednak, ale ja mu powiem, kto to robi.
Nie, ja się schowam tutaj na zapleczu.
Ja mu powiem. To nie jest zaplecze, to jest toaleta. Ja mu powiem, kto to robi.
Dla mnie to jest zaplecze.
Dzień dobry, mam dla pana kurczaczkę, ale jakiś debil robił, więc przepraszam.
To ja <laughs> robiłem.
<laughs> No debil, mówiłem, że...
Czemu te w ogóle oliwy są w tych chusteczkach tutaj, widzisz?
To jest...
Tak jakby to powinno być po drugiej stronie. To jeszcze ze soli.
Jeszcze do sala! Panie! A skąd pan wziął?
To znak, że było...
To danie jest tak pikantne, że potrzebuję gaśnicy. No dobra, to... Jak to on nam pół pieprzu zmarnował?
O pieprzu.
Zabieram panu talerz. Nie ma takiego żarcia. Proszę
Papryki słodkiej, ostrej.
zostawiać swoje przepisy i wynocha i się tu nie pokazywać już nigdy w życiu. Do widzenia! Pan tylko stolik nam zablokowywał, rozumie pan? Rozumie pan? A pana przepisy są ujowe. Do widzenia. Teraz powinni przyjść klienci, tak? <laughs>
Była Magda Gessler. W sensie gościa jak Magda Gessler.
O, idzie jakaś wariatka. Dzień dobry, a pani co? Pani, o, pomidorowa! Powoli się kończy.
Ty się szykuj, bo ci pomidorową zaraz wyjedzą.
Wiedzą, muszę już wziąć talerz zawczasu.
Udeczka, udeczka.
Weźmiemy sobie talerz. Wszystko na ziemię wyleję przy okazji. Nie, a ta z tyłu co chce, bo ja mi zasłonił pan. Boże, udecka, pierś kurczaka, szybko, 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 bo jedna klientka czeka.
Wiem.
Jeszcze z ekipy Johnny'ego Bravo.
Wiem. Wiem.
Ośmiej się, nie zdążymy. O, dzień dobry, pani zupkę zjadła. Dobrze, dobrze.
Chyba jednak zupki nikt nie weźmie, coś czuję. O, muzyka się zmieniła nagle. Albo ty za to odpowiadasz.
Umc, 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 umc.
3T, możesz naczynia dać na ten, chyba że są niepomyte. No, niepomyte.
Myją, myją.
Nie, dosłownie, zupy nie chcą. Ale stoją już w kolejce, więc... Ej! Ej! Nie ma! A, są, dobra.
<laughs>
Nie ma pytań. Już czekać! O, i zupa.
Oj, zupa. I kamieni kupa.
Dobra. Zupa. Proszę.
Jestem w dziale z zupą!
Nie pytajcie. A i tak tak.
Tu też jest zupa!
Wiesz co? Zrobiłem błąd, bo... <laughs>
No.
Ej.
Wrzucę je, nie błąd.
Ej, nie podgrzałem zupy, dałem jej zimną, ale i tak ma full gwiazdek. Wytłumacz mi to, jak to działa? <laughs>
No bo ona chciała chłodnik.
A może faktycznie. A pan tu zostanie całe życie. Będę pana przetrzymywać jako zakładnika.
Jest chłodnik.
<laughs> Nie no, takie głupoty robić na odcinku, widzowie mnie w komentarzach skejtują.
No i dobrze.
Czemu ja tego nie podgrzałem? Ja głupi jestem. No myślałem, że to jest cały czas włączone, bo ja to włączone zostawiłem, bo to można zostawić teoretycznie, ale no, musiał ktoś wyłączyć. Ja rozumiem, że prąd drogi to nie wiem, już nie mam pojęcia, może sam wyłączyłem.
Ja nie wyłączałem, ja nawet nie bawiłem się tym.
Ale pomyję. Przydam się chociaż na to. Ach, co ten gość specjalny. Dobra, możesz.
Ty wiesz co, jak to wyglądało u mnie? Ty myłeś czyste naczynia, bo były brudne.
<laughs> Tak. Ty tak się tam nie śpiesz. Ja wiem, że ty chcesz najmniej zrobić i do domu.
Ja się nie śpieszę, ja śmieci wyrzucam.
No właśnie, mam nadzieję. Ta zimna zupa, ten chłodnik.
Chłodnik.
<laughs> Chłodnik pomidorowy! Najlepszy.
<laughs>
Podałbym tam kostki lodu i tak by miało full gwiazdek. Dobra. Trzeba zrobić skradanie.
Nie próbuj.
<laughs> Trzeba skradanie zrobić.
Już?
Czekaj, bo szukam, czy coś nie O! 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 Klient naszczał pod krzesło, a ty jak zwykle nie zauważyłeś.
O. O.
To piana jeszcze leci. To wszystko chyba w tym momencie. Dobra, możesz do domu wchodzić, a my możemy kończyć ten wspaniały odcinek, który był bardzo niewspaniały.
Bardzo.
Więc jeżeli...
Ty jesteś za szybki.
No.
O, teraz nasze jakieś...
Kończ, kończ, kończ.
Teraz koszty nam jakieś weszły. Chociaż tyle. Ale tymczasem, jeżeli, drodzy widzowie, odcinek wam się podobał, o nie, będziesz miał pierdzielnik, kebaby się odblokowały.
No. Jej, w końcu.
To subskrybujcie, komentujcie, łapy w górę, nie żałujcie. Zapraszam również do Neixona, który ma swój wspaniały kanał z grami i nie tylko.
Yep.
No. No i ahoj.
Ahoj.